Gwałtowne uderzenie i po nim kompletna cisza. W pierwszym odruchu uderzyłem w pasy, chciałem skakać i w, i w tej samej sekundzie uprzytomniłem sobie, że przecież nie posiadam spadochronu, że tutaj się zabiję, że wylecę z maszyny. Maszyna była w położeniu takim plecowym, więc puściłem ster i kurczowo chwyciłem się fotelu, żeby z tej maszyny po prostu nie wypaść, prawda? No więc jeżeli chodzi o, o, o myśli, które mi przylatywały w tamtych sekundach, no to po prostu dominowała jedna myśl, że na pewno się zabiję. No po prostu żal mi było, no to były błyski sekund, no myślę sobie, no już skończyło się to dziewiętnastoletnie życie.
Tak.
Szkoda wielka, no ale więcej czasu na, na rozmyślania nie było, bo yy, zdążyłem jeszcze zerwać okulary jedną ręką, zrzuciłem, bo tak mnie nauczyli w szkole, że szkła mogą mi wy, wybić oczy, to był jakiś podświadomy odruch i za chwilę zrobiło mi się przed oczami zielono. Jak się okazało, to yy, ślepy traf chciał, że w tym mieście, w którym tak mało jest zieleni, akurat moja maszyna wybrała sobie trzy kasztany i w te kasztany rąbnęła, ścięła je w, w pniu. To było pierwsze uderzenie, potem było to, ono zamortyzowało właściwie całą, całe uderzenie, potem jakieś drugie uderzenie, gwałtowne, potworne jakieś takie. Jak się okazało, to był dach budynku, yy, którego piętro było drewniane, parter był murowany i wreszcie przyszło trzecie gwałtowne uderzenie i po nim kompletna cisza. Więc moja pierwsza myśl była dosyć komiczna, bo pomyślałem sobie, aha, mój, to znaczy, że ja już, że ja już nie żyję.
Tak.
Za chwilę otworzyłem oczy. No i wtedy zacząłem zwolna stwierdzać, że jednakże skoro ja rozumuję, to znaczy, że ja jestem. I wtedy zobaczyłem blisko przy, przy twarzy pokrycie samolotu, byłem wyrzucony na skrzydle, na skrzydło tej mojej maszyny i tuż przy mnie, przy samym nieomalże nosie dostrzegłem obraz. I na tym obrazie leśniczy z psem, jakiś oleodruk taki był. Więc zwolna zaczęło do mojej świadomości docierać, że jestem w mieszkaniu. Dostrzegłem jakieś rozwalone cegły, połamane krzesełka, lampa gdzieś koło mnie wisiała i za chwilę coś zaczęło mnie szarpać za głowę. Okazało się, że pochyla się nade mną młoda dziewczyna z opaską Czerwonego Krzyża na ramieniu i pyta mnie, co, co pana boli, co panu jest. I zaczyna mi ściągać kominiarkę. Chciałem wydobyć z siebie głos, no ale y, oczywiście to mi się nie udało, nie mogłem wydobyć się głosu. Żadnego bólu nie czułem, to jakieś potworne otępienie. I kiedy ta dziewczyna stoi tam przy tej maszynie, chce coś ze mną robić, więcej tych ludzi się tam zbiega, raptem strzelają płomienie. Okazało się później, że w czasie uderzenia pękł zbiornik, benzyna się rozlała i ktoś z tych nadbiegających ludzi rzucił widocznie papierosa i to się zaczęło palić. I wtedy dopiero przyszedł ten potworny, straszliwy, niesamowity strach, lęk, że się upiekę tutaj w tej maszynie, bo wszyscy uciekli, zostawili tak. mnie samego, prawda?
No na szczęście znalazł się jakiś odważny, niesłychanie odważny chłopak, szesnasto-siedemnastoletni w mundurze P W, który mimo tego ognia dopadł tam do mnie do kabiny i chciał mnie wyciągnąć stamtąd. Okazało się, że jestem uwięziony w kabinie. No, w międzyczasie krzyczy, że, żeby sypać piaskiem. Bardzo jakiś przytomny był ten, ten chłopak. No i zaczęto zasypywać ten, ten, ten ogień piaskiem, a w międzyczasie ktoś tam jeszcze podbiegł do pomocy i jakimiś drągami odchylono te, tą pogiętą kabinę i stamtąd mnie wyciągnięto. No więc traf chciał, że znalazłem się po chwili w gabinecie lekarskim, bo na drugiej stronie ulicy y, znajdował się właśnie lekarz, który już mnie tam przyjął w swoje ręce. No i w tym dniu czternastego września y, o godzinie dziesiątej czternaście zakończyła się moja y, kariera myśliwca w trzydziestym dziewiątym roku.
Tymczasem czternastego września w Młynowie obecny na lotnisku naczelny dowódca lotnictwa polecił wykonanie lotów. Dowódca sto czternastej eskadry, kapitan Frey, otrzymał rozkaz lotu do Warszawy z rozkazem do generała Rumla, dowódcy obrony Warszawy, w sprawie pomocy dla generała Kutrzeby walczącego nad Bzurą. Rozkaz ten do wykonania otrzymał porucznik Sawicz. Tego samego dnia porucznik Sawicz wystartował do oblężonej Warszawy. Ostrzeliwany przez Niemców lądował pomiędzy lejami na lotnisku mokotowskim, gdzie następnie doręczył rozkazy. Jeszcze czternastego września wieczorem samoloty pierwszego dywizjonu odleciały na lotnisko Lilianty, po czym wczesnym rankiem piętnastego września samoloty przebazowały się na lotnisko koło Petlikowic Starych, w pobliżu Brzeżan. Dotarły tam także wszystkie samochody techniczne dywizjonu, które przyprowadził kapitan Kowalczyk. piętnastego wrócił szczęśliwie z ryzykownego lotu do Warszawy porucznik Sawicz, wioząc odpowiedź generała Rumla dla marszałka Rydza Śmigłego. Rozkaz ten, z powodu braku łączności i rozprężenia, doręczył dopiero po paru dniach, już w Rumunii. Kapitan Jesionowski wysłał samochody po benzynę do Stanisławowa i Tarnopola, gdzie spodziewał się otrzymać potrzebne materiały pędne. W Stanisławowie udało mu się zdobyć pewną ilość paliwa. szesnastego września nastąpiła reorganizacja. Z resztek polskiego lotnictwa myśliwskiego zostały utworzone dwa dywizjony myśliwskie. Powstał dywizjon krakowski, który miał na stanie dziewiętnaście samolotów, oraz warszawski, mający podobną ilość dziewiętnastu samolotów. Podlegały one nadal dowództwu Brygady Pościgowej. Samoloty tego dnia wykonywały loty bojowe w poszukiwaniu sztabu generała Sosnkowskiego, jak i w celu zlokalizowania polskich oddziałów walczących na zachód od Lwowa.
siedemnastego września we wczesnych godzinach porannych do sztabu naczelnego wodza napłynęły wieści o ataku Związku Sowieckiego na Polskę. Kilka godzin później, chcąc zdobyć informacje o skali ataku, naczelny wódz Edward Rydz-Śmigły za pośrednictwem generała Józefa Zająca wysłał rozkaz wykonania zwiadu lotniczego do dywizjonu myśliwskiego stojącego w Petlikowcach. Rozkaz razem z wiadomościami o ataku Sowietów dotarł do Petlikowic około dziewiątej rano. Tak opisał to podporucznik pilot Tadeusz Szumowski. W południe zawalił się nasz świat, gdy zauważyliśmy nad nami grupę nierozpoznanych samolotów, które zrzuciły bomby na las koło Buczacza. Początkowo byliśmy bardziej zaskoczeni niż zaniepokojeni. Czy to byli Niemcy używający czeskich samolotów? Nasłuchiwaliśmy wieści. Kilka minut później nadeszły z siłą gromu. Bolszewicy przekroczyli granicę. Generał Józef Zając zlecił dowódcy dywizjonu kapitanowi pilotowi Adamowi Kowalczykowi wysłać myśliwce w celu rozpoznania pasa granicznego ze Związkiem Sowieckim. Szef sztabu Brygady Pościgowej, major dyplomowany pilot Eugeniusz Wyrwicki, wyznaczył do tego zadania dwóch pilotów. Podporucznika pilota Stanisława Zatorskiego ze sto trzynastej eskadry, który miał przeprowadzić rozpoznanie na odcinku północnym, oraz podporucznika pilota Włodzimierza Miksę ze sto czternastej eskadry, który miał sprawdzić południowy odcinek granicy. Piloci mieli zakaz przekraczania granicy państwowej. Pod Rokitnem Wołyńskim podporucznik Zatorski napotkał grupę czterech myśliwców i kilku bombowców sowieckich. W walce strącił dwa samoloty myśliwskie, po czym sam został zestrzelony. Ranny lądował pod Rokitnem Wołyńskim, gdzie zmarł. Został pochowany na cmentarzu w bezimiennej mogile. Podporucznik Miksa tak opisał swój lot. Mechanicy zlewali resztki benzyny. Startujemy. Po dziesięciu minutach lotu zauważyłem na szosie, lecąc lotem koszącym, jadącego na rowerze sierżanta w przeciwnym kierunku. Coś mnie tknęło, że coś jest nie w porządku, bo jechał jak szalony w rozpiętym mundurze. Początkowo chciałem lądować i zapytać się. Miejsca było bardzo dużo do lądowania. Ale dałem na razie spokój. Po paru minutach lotu doleciałem do miasta. Nazwy nie pamiętam. I zauważyłem na trzech szosach wchodzących do miasta długie kolumny samochodów. Co to były za kolumny, trudno było się zorientować. Wróciłem więc na szosę, na której spotkałem sierżanta, wyprzedziłem go i wylądowałem przy szosie. Cała sprawa się wyjaśniła. Sierżant ten wiał właśnie z tego miasta, bo w mieście byli już bolszewicy. Początkowo nie wiedziałem, czy wracać, czy lecieć z powrotem. Rozkaz mówił, że bolszewicy są parę kilometrów poza granicą naszą, a tu naraz spotykam ich pięćdziesiąt kilometrów od Petlikowic. Decyduję się jeszcze raz lecieć na te same kolumny. Lecę w kierunku południowo-wschodnim. A tu aż mnie podrzuciło. Na wielkiej przestrzeni kotuje się ogromna masa. Najpierw idą czołgi, potem kawaleria, samochody, znowu kawaleria, wielka masa.
Wracam do Petlikowic i widzę, jak batalion Korpusu Ochrony Pogranicza wali co koń wskoczy w kierunku bolszewików. Odległość jakieś piętnaście kilometrów między nimi. Podlatuję, macham skrzydłami, pokazuję kierunek i zaraz zapominam o wszystkim. Tu widzę garstkę, tam przecież straszna masa. Gdy przelatuję nad bolszewikami, ci nie strzelają. Natomiast konie jak szalone skaczą, psują szyki. Myślą sobie, że chodzi im bałaganu narobię. Pikuję raz, drugi, trzeci. Za czwartym razem słyszę huk i szwargot karabinów. To taczanki bolszewickie strzelają z karabinów. Teraz jest mi wszystko jedno. Pikuję, strzelam w kupę koni. Jest tego tyle, że nie potrzebuję specjalnie celować. Niestety wszystko ma swój koniec. Karabiny przestały strzelać. Brak amunicji. To mnie przyprowadziło do równowagi. Przypomniałem sobie rozkaz wracam. Zawracam do widzianego kopu. Odległość jakieś dziesięć kilometrów. Ci jak przedtem pędzą, jestem pewien, że będą się bić. Słyszeliśmy o wypadkach, gdy bolszewicy nie biją się, spotkawszy Polaków. Nawet mówią, że idą razem z nami bić Niemców. Dzień początkowo ładny stał się ciemny. Czarne chmury wyszły na niebo. Deszcz zaczął lać, że ledwo można było coś zobaczyć. W pewnym czasie widzę jar, jeszcze trochę lotnisko. Siadam. Na lotnisku czekają już pułkownik Pawlikowski, major Wyrwicki. Zdaję raport. siedemnastego września o godzinie trzynastej wszystkie jednostki Brygady Pościgowej otrzymują rozkaz odlotu wszystkich zdolnych do lotu samolotów do Czerniowic w Rumunii. O godzinie szesnastej odlatują wszystkie samoloty. Niesprawne zostają spalone. Porucznik Sawicz siedemnastego września poprowadził cztery ocalałe jedenastki sto czternastej eskadry z lotniska Petlikowce do Rumunii. Rzut kołowy dotarł do Śniatynia osiemnastego września, by w godzinach przedwieczornych przekroczyć granicę. Porucznik Sawicz, jak wielu innych pilotów, przez Jugosławię i Włochy przedostał się do Francji.
Nim pryśnie urok tych chwil, Jak długo radość i miłość i szczęście jest w nas, zatańczmy jeszcze ten raz. Nim zblednie cudna ta noc, zanim rozdzielą nas setki mil, kilka chwil póki czas. Zatańczmy jeszcze ten raz. Spójrz, jak szybko mija czas, księżyc się skrył wśród chmur, już zgasł. Niech jutro będzie co chce, niech świat się wali i pali, dziś szczęście jest w nas. Zatańczmy jeszcze ten raz, zatańczmy jeszcze ten raz.